Znajdujemy się w Teatrze Kamienica w Warszawie, gdzie Teatr Trzcina został zaproszony jako grupa występująca supportowo przed sztuką pani Justyny Sieńczyłło pod tytułem Mój dzikus. Wystawimy Sen Lalkarza, sztukę, z którą zajęliśmy kilka miejsc w Polsce, znaczących, istotnych, ale przede wszystkim zdobyliśmy nią Grand Prix na Międzynarodowym Festiwalu w Rimini w lipcu tego roku. Może słów kilka o tym, jak do tego doszło, że znaleźliśmy się tutaj, bo zaproszenie ze strony Warszawy, ze strony teatru to jest jedna sprawa, ale możliwość zrealizowania tego marzenia to, to już jest zupełnie coś innego. Bardzo duże podziękowania dla starostwa, które po raz kolejny, podkreślam po raz kolejny, uwierzyło w nasze możliwości i pomogło nam w zorganizowaniu tego wyjazdu. Jesteśmy tutaj po to, żeby wystawić sztukę, ale bardzo się cieszymy, że możemy również promować Tomaszów Mazowiecki, powiat tomaszowski. To jest dla nas bardzo duży zaszczyt i czujemy się tym bardzo wyróżnieni.
Nazywam się Emilian Kamiński i pozdrawiam wszystkich mieszkańców ziemi tomaszowskiej, w której często bywam. Tomaszów jest, jest ładnym miastem, natomiast bardzo lubię zalew. Tam, tam, tam czasem bywam nad zalewem, tam jest bardzo, bardzo fajnie, to jest bardzo, bardzo ładne miejsce. Ja tam wielokrotnie występowałem po prostu w Domu Kultury w Tomaszowie, także to no znam, znam to miasto, po prostu mam tam trochę kolegów.
Wystąpimy z naszą grupą teatralną, która działa przy drugim liceum ogólnokształcącym imienia Stefana Żeromskiego w Tomaszowie Mazowieckim. Pokażemy spektakl Sen Lalkarza w mojej reżyserii. Jest to spektakl, który został wyreżyserowany dla Teatru Ruchu. I w skład tej grupy teatralnej wchodzą uczniowie drugiego liceum. Są to Paulina Dębińska, Karolina Półtorak, Katarzyna Czernic, Halina Wochtman, Rafał Stachecki, Agata Korek, która będzie tutaj robiła światło i muzykę, Konrad Kowalski, który jest uczniem trzeciego liceum i Karolina Kwiatkowska.
Świetnie, ja wtedy zajmę to miejsce tu. Dobra, mam telefon i tu. Czyli w drugą stronę, dobra. No.
Znajdujemy się w szczególnym miejscu, w Teatrze Kamienica pana Emiliana Kamińskiego w Warszawie. Gościmy tutaj na zaproszenie drugiego Liceum Ogólnokształcącego Teatru Trzcina z Tomaszowa Mazowieckiego, jak i właściciela teatru. Jesteśmy z grupą radnych Powiatu Tomaszowskiego, dyrektorów szkół i pracowników Starostwa Powiatowego.
Mówię wydarzenie szczególne, ponieważ ta grupa osób z Tomaszowa przyjechała tutaj, aby obejrzeć spektakl właśnie wystawiony przez coraz bardziej znaną grupę teatralną tomaszowską, grupę Trzcina, która już zasłynęła tym, że ma osiągnięcia i wyróżnienia na festiwalach międzynarodowych. Dzięki właśnie tym sukcesom została zaproszona przez naszego wspaniałego aktora, animatora kultury, pana Emiliana Kamińskiego, do przedstawienia spektaklu właśnie w słynnym, myślę, tym Teatrze Kamienica w Warszawie, co na pewno stanowi duże wyróżnienie dla tej grupy młodzieży, która zaczyna swoją karierę teatralną, karierę aktorską. Myślę, że będzie to dla nas wszystkich naprawdę wyjątkowe przeżycie. Z jednej strony na pewno poziom artystyczny tego spektaklu będzie niezmiernie wysoki, a to, że będą to prezentowały dzieci z Liceum z Tomaszowa Mazowieckiego, ma wymiar szczególny. Szczególny chyba dla uczestników, ale również promocyjny dla powiatu tomaszowskiego, gdyż wydaje mi się, że właśnie taka forma promocji tutaj właśnie w stolicy, w Warszawie, ma duże, duże znaczenie. Dla mnie, drodzy Państwo, również szczególne wydarzenie, ponieważ staram się przynajmniej kilka razy w roku uczestniczyć w różnych spektaklach teatralnych. Mamy taką grupę znajomych, przyjaciół, wyjeżdżamy do teatrów, różnych teatrów warszawskich, łódzkich. Natomiast w tak specyficznym teatrze, w tak specyficznej sztuce będę uczestniczył pierwszy raz i z ogromnym zaciekawieniem oczekuję na rozpoczęcie tego spektaklu.
Lepiej.
Tak?
O!
I tak?
No to jest ruch głową, a nie tam jakieś...
Okay.
Jakieś fifiri. Tak. Teraz my się wymieniamy. Nie, nie, nie. Nie, ja, ja z Halą, bo Hala... Nie, ty się musisz tu znaleźć, jak on rozdaje liny.
Z tej strony się zaczniecie szarpać.
I zabieram, to musisz jeszcze bardziej na środku trzymać.
Dobrze. I z drugiej strony.
I masz się zamieniamy.
Już kilkadziesiąt razy mieliśmy przyjemność gościć właśnie, ja nie lubię tego słowa amatorów, bo ono źle brzmi, ale ludzi, którzy mają, młodych czy starszych, którzy mają pasję. Na stałe współpracujemy. Mamy już drugi, mieliśmy też z Tomaszowa dzieci, były, Na festiwalu Magik to są dzieci z zespołem Downa, z niedyspozycjami umysłowymi które, i fizycznymi, które fantastyczne dwa festiwale nam zagrały na dużej scenie. Mamy z całego województwa mazowieckiego mieliśmy już, gościliśmy ponad tysiąc trzysta dzieci w takim dniu bez traumy, kiedy przyjeżdżały dzieci na zajęcia teatralne do nas z całego Mazowsza, dzieci z sierocińców, rodzin wykluczonych społecznie. Na stałe współpracuje z nami grupa dorosłych ludzi, którzy mają właśnie pewne kłopoty ze zdrowiem, którzy stworzą spektakle. Takich inicjatyw mamy bardzo wiele. Bardzo wiele, także to jest, to jest po prostu nasz taki program. Mamy fundację, którą wraz z żoną Justyną Sieńczyłło, która za chwilę będzie występowała, mamy fundację, która po prostu ma za cel wspieranie takich inicjatyw twórczych, to się nazywa. Wspieranie twórczych inicjatyw teatralnych i konsekwentnie to, to po prostu robimy. Także oprócz normalnej, profesjonalnej pracy, ten teatr ma jeszcze tak, czyli swoich spektakli, czy eventów, które tutaj robimy, ma działalność taką prospołeczną. Teraz drugiego na przykład mamy też, wydaje mi się, ciekawą rzecz, mianowicie to już moja córka zorganizowała, Natalia zorganizowała. Na stałe współpracujemy z bezdomnymi, czyli konkretnie kapucyni mniejsi na Miodowej prowadzą taką jadłodajnię dla bezdomnych, gdzie oni się oczywiście grupują. No i tych ludzi próbujemy jakoś tak wrócić do, do, z powrotem do, do życia. I pomysł nasz był taki, żeby robić im konkurs recytatorski. Drugiego, drugiego listopada teraz mamy konkurs, oni się już uczą tekstów, to będą nagrody, <laughs> no, normalnie będą i to poważne teksty. Powybierali sobie Norwida z klasyków, także Staffa, różne teksty, będą śpiewali piosenki, także to też może być bardzo przyjemne. Takie rzeczy tutaj się robi po prostu, także to dla nas jest normalna, normalna praca.
Jeden, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, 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 jeden, jeden, dwa, jeden, dwa.
Do tego teatru dostaliśmy zaproszenie podczas festiwalu, który odbył się we Włoszech, w Rimini w lipcu, między czwartym a jedenastym lipca. Tam też pokazywaliśmy Sen Lalkarza i jeden z jurorów, pan Aleksander Pałac, który jest pracownikiem Telewizji Polskiej, zaproponował nam tutaj kontakt z panem Emilianem Kamińskim. I jest to, można powiedzieć, część naszej nagrody, kiedy będziemy mogli zaprezentować naszą twórczość, nasz spektakl.